Cześć, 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 z tej strony Wotan i dzisiaj mamy misję 18, czyli Pustkowie. Jak widzicie, wygląda troszeczkę strasznie, ale ja zrobię coś, czego się możliwe, że nie spodziewaliście. W pewnym sensie tą misję zraszuję, tak. Więc może zacznijmy i ja wam będę mówił, dlaczego, w jaki sposób ja to będę raszował w ogóle, co ja tutaj chcę zrobić tak naprawdę. Bo to jest może dość ciekawe dla niektórych osób. No, co się nie chciało postawić. A, nie mam jeszcze kamienia, no tak. Czas na 20, a ja bym chciał mieć wszystko. No ale nic. Sprawdźmy. Muszę się dobrze ustawić. Tak, w taki sposób. Co ja tu będę chciał zrobić tak naprawdę? Będę chciał jak najwięcej węży wyłączyć, tak jakby, na samym początku, tak żebym miał, jakby to powiedzieć, łatwiejszą drogę potem do innych. Tak, żeby ta misja nie była trudna. Czy mi się to uda? Mam nadzieję.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
Zobaczymy. Mam nadzieję, że mi się uda mój plan. Mam plan w głowie.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Mam nadzieję, że się uda.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Wąż niby nie jest ciężkim przeciwnikiem, ale może sprawić naprawdę dużo problemów, jeśli, jakby to powiedzieć, nie uszanujemy go.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir. Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
No, wiecie, o co chodzi. Zapomniałem sobie, jak się to mówi.
Dokąd idziemy?
A nie będę teraz próbował przypomnieć, że będę myślał przez cały odcinek i na nic to nie wyjdzie.
Czego Tak jest. Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Tak więc budujemy, budujemy tych pałkarzy. Mam nadzieję, że jak najszybciej mi się ich uda zrobić, ponieważ czym szybciej, tym lepiej. Więc chłopi, proszę was, przychodźcie, przychodźcie chłopi.
Tak jest, szef. Potrzeba nam nowych rekrutów, sir. Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Przyspieszymy trochę czas najwyżej, tak żeby chłopi szybciej nam doszli.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir. Tak jest, szef.
Dobra, mamy już wszystkich 35, tak.
Potrzebujesz trochę prawdziwej siły.
I teraz w którą stronę? W tą. W poprzednim odcinku, pod koniec odcinka mówiłem, że ten jest tak z boku, więc na tego pierwszego lecimy. A w międzyczasie, jak coś tu się dzieje, mamy jeszcze trochę drewna, więc może dołożymy tutaj chatek drwali i trochę tego sadu jabłoni.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie. Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Dobra. To powinno nam wszystko pasować. Tu gdzieś lwy były, o ile pamiętam, tak. Są lwy, biegną już w naszą stronę, ale myślę, że pałkarze, jakby to powiedzieć, wygrają, jeśli chodzi o szybkość.
Jesteśmy atakowani.
Chyba że pójdą do nas. Tak, pójdą do nas, więc... Nie, lecą za nami jednak. Jednak zmienili swój kierunek. A my wchodzimy już na pierwszego węża, a w międzyczasie patrzymy, co tutaj u nas można zrobić.
Ruchy, ruchy. Pora znikać.
I chyba na razie nic nie można zrobić, bo nie mamy drewna. Tak więc patrzmy na ten atak może.
Tak jest, szef.
Jak najszybciej, panowie, wchodźcie, jak najwięcej musi was przeżyć, ponieważ od razu pójdziemy na następnego węża.
Nadchodzi.
Tak, nie zatrzymamy się na jednym. Co nam da ułatwienie jednego węża?
Ja naprawdę zawsze chciałem być twoim sprzymierzeńcem.
Rozwalamy drugiego, póki jeszcze nie ma obrony żadnej. Więc po prostu lecimy na drugiego węża. Jak widzicie, za pierwszego dostaliśmy już 500 złota. Tak więc to złoto wydamy na więcej pałkarzy.
Kupimy sobie tego i tego. Już powoli kupujemy.
Tak jest, szef.
Nie wiem czy...
Trzeba nam broni, ser.
Tak, wszystkie kupiłem, tak? Tak, więc wysyłamy już tą grupę.
Wiadomość od węża. Pora znikać.
Niech gdzieś tutaj czeka. Niczym ona dobiegnie.
Oni są Ruchy, ruch.
Niech czy nam ta grupa 10 dobiegnie, to myślę, że już tych rozwalimy. Tak więc wchodźcie na górę, wchodźcie, panowie.
Nadchodzimy. Ruszaj się, ps.
Dobra, rozwalajcie tego.
Ruchy.
Dobra, jest rozwalony.
Oszczędź mnie. Ja naprawdę zawsze chciałem być twoim sprzymierzeńcem.
Więc co? Lecimy na kolejnego, lecimy na kolejnego. Czy ta grupa już dobiega?
Czego ci trzeba?
Chciałbym ominąć te jednak bagna, ponieważ no troszeczkę nas spowolnią, a właśnie chodzi o to, żebyśmy nie byli spowolnieni, trzeba napierać jak najbardziej do przodu.
Nadchodzimy. Potrzebujesz trochę
Jak widzicie, lwy ciągle za nami biegną.
Czego?
Nie wiem, polubiły nas chyba i dlatego to robią.
Ruszaj się, ps.
I w międzyczasie mamy znowu dużo drewna tym razem, więc sprzedajemy. Kamień, czy starczy na kolejną dziesiątkę? Nie, dopiero 10 pałek.
Nie masz wystarczającej ilości złota.
Więc no nic. Jedziemy dalej.
Tak jest.
Jak tutaj nam ta sytuacja wygląda? Wchodzimy już na górę.
Ruchy, ruch.
Ile nas zostało? 28. Nie jest źle. Dobra, zarozwaliliśmy.
Oszczędź mnie. Ja naprawdę zawsze chciałem być twoim sprzymierzeńcem.
Niech się teraz ta grupa połączy z tą i atakujemy kolejny zamek. Póki możemy wchodzić, póki bram nie zrobię, póki niczego, żadnych nie zamkną swojego zamku, wchodzimy na kolejnego.
Czego ci Pora znikać.
Lećcie, lećcie panowie, a ja w międzyczasie wykorzystam to, że dostaliśmy troszeczkę złota i kupię kolejną dziesiątkę.
Tak jest, szefie.
Kolejną odważną dziesiątkę, która tym razem pobiegnie tędy i poczeka tutaj w kanionie.
Potrzebujesz trochę Mówiłeś do. Pora znikać.
Gdzie moja armia? Jest moja armia. Dobra, rozwaliliśmy, zostało nam 29.
Ruszaj
I czyżby to był ostatni przeciwnik już teraz? Chyba tak. Więc niech atakują tą bramę, niech próbują rozwalać bramę.
Przecież oni są się nie zorientują.
Czy ten skład niech dojdzie do nich.
Tak, oszczędź mnie. Ja naprawdę zawsze chciałem być twoim sprzymierzeńcem.
Jak się połączą te dwie armijki, myślę, że damy radę wejść. I naprawdę tak by wyglądała ta misja. Czy ciekawie? Myślę, że tak. Trzeba troszeczkę, jakby to powiedzieć, ogarniać.
No, tak sobie czasem myślę, że... Czego ci trzeba?
Trzeba się skupić na tym, co się robi.
Nadchodzimy.
Trzeba szybko rozbudować atak.
Potrzebujesz trochę. Przecież oni są tchórzliwi.
Trzeba nie marnować wojska.
Czego? Chłopaki, rozdepczemy
Ja tam sobie troszeczkę gospodarki zrobiłem, w razie czego jakbym po prostu któryś atak, nie wiem, potoczył się naprawdę tragicznie, to wtedy bym mógł jeszcze jakoś wrócić do tej gry i właśnie dosyłać więcej armijek, coraz więcej armii.
Nawet się nie zorientują, że Słucham.
Jak widzieliście, jakbym nie dosłał tych dwóch dziesiątek, to by było naprawdę źle.
Przecież rozdepczemy.
Czemu, co tu się stało?
Ruszaj się, ps.
Dlaczego mogę wchodzić do zamku? Jakimś sposobem dziwnym.
Ruchy, ruchy.
Aha, dobra, znowu...
Nawet się nie zorientują.
No i widzicie, tutaj mnie troluje.
Przecież oni są tchórze.
No nie wiem, o co mu chodziło, ale przez chwilę nie było fosy. Znaczy jakby tak fosa znikła, mogłem wejść, potem znowu zbudował fosę i znowu tracę jednostki, ale dobra, już rozwaliliśmy, tym razem na pewno wejdziemy.
Się zorientują. Nie wiem, kim jesteś, żeby rzucać mi wezwani.
I wystarczy po prostu dojść do lorda tymi kilkunastoma, no dwudziestoma paroma. Wchodzimy i padł. I tak by wyglądała ta misja. Szybka, tak, dawno nie robiliśmy rusha, więc cieszę się, że nam się udało. Jak widzicie, mieliśmy dużo jabłek, więc w razie czego mogliśmy sprzedać, mieliśmy dużo drewna, mogliśmy to żelazo zabrać, więc no ta misja jest do zrobienia na szybko. Jak widzicie, naprawdę fajny wynik nam wpadł. I tak wyglądała misja 18, szybko. Ten zakręt, znowu widzicie, tu weszliśmy zakręt, zrobiliśmy rusha, tu weszliśmy znowu zakręt, zrobiliśmy rusha na innej misji. Teraz nie wiem, czy... No nie, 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 tej misji nie zraszuję. <laughs> Patrzcie na złoto. Tej misji na pewno nie zraszuję, jak wiecie, o spotkanie z historią. Oj, to była historia, jeśli kto grał z normalną twierdzę, to naprawdę była historia walki z wilkiem. Ła. Powiem wam, że wilka lubię za to, że robi naprawdę zajebiste zamki i będę musiał coś wymyśleć na tą misję. Tu będzie naprawdę wielki zamek. Patrz, ile on ma złota. What? Nie wiem, ale to dopiero następnym razem, więc ja się z wami żegnam. Jak zawsze dziękuję za oglądanie. Zapraszam do innych odcinków z Twierdzy, do innych serii z różnych gier, szczególnie do Komandosów. I co jeszcze mogę powiedzieć? Nic. Widzimy się kolejnym razem. Na razie, pa!